Chciałem powiedzieć, że napisałem taką książeczkę o filozofii. Tę książeczkę mogłem napisać dopiero po 60 latach wykładania filozofii. Co to jest filozofia? Pierwsza sprawa. Wielkie nieporozumienie. Filozofia dzisiaj przeszła właściwie w logicyzację poznania. Logicyzacja poznania, która odrywa myślenie od poznania. Więc myślenie, czy to jest poznanie rzeczywistości? Myślenie się rodzi z poznania rzeczywistości, ale myślenie to nie jest poznanie rzeczywistości. Czym jest myślenie, a czym jest poznanie? To jest pierwsza sprawa. Poznanie dotyczy przedmiotów realnie istniejących, dostępnych w poznaniu dla drugiego człowieka i dlatego przedmiot zawsze sprawdza nasze poznanie. Poznanie niesprawdzalne, nieodniesione do przedmiotu nie jest właściwie już poznaniem, jest tylko myśleniem. Patrząc na wielkie nurty filozofii, które były przed Chrystusem, I to kilka tysięcy lat już były, a więc myślenie egipskie, proszę zauważyć, zanim powstała rzeczywistość, rzeczywistość powstaje z myśli, czyli od Boga. I to jest myślenie wspólne wszystkich religii. We wszystkich religiach zauważamy, że rzeczywistość jest wytworem myślenia. Najbardziej wyraźnie to nastąpiło w księgach wedyjskich, a szczególnie w Upaniszadach. Księgi wedyjskie, czyli księgi wiedzy, zwracają uwagę na to, że istnieje tylko pierwotnie myśl. Myśl jest Brahma, przedmiot myślenia w Upaniszadach jest wytworzony przez Brahmę. I dlatego istotą tej koncepcji jest adwaityzm, zniszczenie dwoistości. Dwoistości podmiotu i przedmiotu myślenia, bo przedmiot myślenia jest czymś pozornym, jest tylko tym, co wytwarza z siebie ten samo myślenie, które mogę pojąć jako podmiot myślący, ale to jest samo myślenie. Do natury myślenia należy to, że on wytwarza przedmiot swój i ten przedmiot jest nazwany rzeczywistością i tak dalej. Ale w gruncie rzeczy to jest pozorność podmiotu myślącego i przedmiotu myślenia. A zawsze w filozofii to jest obecne. Czy to właśnie tej filozofii religijnej, hinduskiej, czy w innych typach każdej filozofii ciągle zauważamy tę dwoistość, tę podwójność podmiotu myślącego i przedmiotu myślenia. Później dostrzegamy na przecięciu kultury, to jest Mezopotamia, Egiptu, Indii i na terenie europejskim. Koniec drogi jedwabnej, koniec drogi to jest Efes. W Efesie powstaje koncepcja czego? Rzeczywistości jako logosu. Heraklit. Właściwie u Heraklita jedyną rzeczywistością jest logos, który przenika, tę rzeczywistość formuje, ładzi ją, ją przenika, ale właściwie jest tylko logos. Logos jest czymś, co formuje przedmiot. Proszę zobaczyć, u Parmenidesa, też jeszcze przed Platonem jest noein kai noema tauton. To jest. Tym samym jest myślenie, co i przedmiot myślenia. Wobec tego myślenie ciągle się na początku jawi jako coś ważniejszego w dziedzinie poznania, w dziedzinie uprawienia filozofii, aniżeli jej przedmiot. I na tym tle można zrozumieć później Platona.
Dla Platona idea była przedmiotem, który uszczęśliwia, jest pełna racjonalność. Platon poszedł w racjonalność noetyczną, dianoetyczną i doksalną, ale we wszystkich trzech typach poznania całe poznanie sprowadza się do nusu, bo w poznaniu noetycznym przedmiotem poznania są czyste treści wytworzone właściwie przez idee ogólne, konieczne, pod wpływem pitagoreizmu. Przeszedł w kierunku monady, diady i w kierunku liczby. Dianoetyka powstała, poznanie dianoetyczne, operacja na ideach. I wreszcie doksalne poznanie. No mówię, a no tutaj jest zmysł. No nie. A percepcja decyduje w poznaniu doksalnym. A więc jaka jest apercepcja? Świadomość myśli sprzed urodzenia się, myśli odwiecznej. A więc poznanie zmysłowe mnie od razu naprowadza na to, że ja już to znam, już wiem, co to jest, a to jest tylko, jakby powiedzieć, cieniem rzeczywistości. Rzeczywiście w poznaniu filozoficznym stykamy się z myślą i przedmiotem myśli. Z tym, że pierwotnie przedmiot myślenia jest wytworzony przez myśl. To jest do pewnego stopnia zrozumiałe, jeśli wyjdziemy z koncepcji religijnej jakiejś, że myśl jest absolutnie pierwsza i ona wytwarza rzeczywistość, czy wyłania z siebie rzeczywistość, tę, która później już istnieje, czy pozorny, czy ten, ale jest, stanowi przedmiot poznania zmysłowego. Jaka jest zasadniczo pomyłka Platona? Że mianowicie wskutek tego myśl może się zamknąć w sobie. To zamknięcie się w sobie w myśli, analiza naszych głównie pojęć jako treści poznawczych, która cały czas w filozofii szła, a odnowiła się szczególnie mocno po Kartezjuszu i Leibnizu, Wolfie i Husserlu i Heideggerze, gdzie sprowadzono znowu być do myśleć u Heideggera, a więc ciągle pojawia się dominacja myśli przed przedmiotem myślenia.